Zasłyszane historie.
Noc w dworku szamanki. Legenda mówi, że każdy, kto spędzi tam noc, stanie się obiektem klątwy. Oto opowieść człowieka, który przed nią uciekł. Jak na razie. Tamtego roku przyjechałem do rodzinnego miasteczka po ośmiu latach nieobecności. Wyjechałem z N po śmierci mojego przyjaciela Darka. Czułem się jej winny. Takie bywają skutki głupich pijackich zakładów. Nie wiedziałem, co ze sobą zrobić, więc zadzwoniłem do Damiana, którego rok wcześniej poznałem na festiwalu w Jarocinie. Ucieszył się, bo szukał kogoś, kto będzie targał sprzęt, rozkładał oświetlenie, załatwiał hotele i wyżywienie, pilnował przeglądów aut i który na czas odwiózłby do szpitala tych idiotów, którzy przedawkowali. Wziąłem tę robotę, bo nie miałem innego pomysłu na życie. Pół roku temu zaczęliśmy pracować dla zespołu rockowego Minareus. Jego solistką była Aneta. Uwielbiałem jej słuchać. Potrafiła śpiewać jak słowik i dawać czadu jak Chylińska. Jakby były w niej nie tylko dwa głosy, ale i dwie istoty. Jedna słodka, druga drapieżna. Nie sądziłem, że gwiazda zespołu, który zaczynał być zauważany na krajowej scenie, dostrzeże zwykłego technicznego. Jednak trzy miesiące temu Aneta okazała mi, że się jej podobam. Kiedy przyjechaliśmy do N, byłem już zakochany po uszy. A trafiliśmy tu, bo zespół chciał nagrać teledysk na YouTube'a. Szukali miejsca o wyjątkowej, niesamowitej atmosferze. Coś jakby pałacu wampirów. To, co ewentualnie by się nadało, było zbyt drogie do wynajęcia. Wtedy pomyślałem o dworze w N, moim rodzinnym miasteczku. Zadzwoniłem do burmistrza, skusiłem sławą i wynajął nam dworek na kilka dni zdjęciowych za symboliczną złotówkę. No i w teledysku miała się pojawić nazwa miasta. I tak wróciłem do miejsca, które od lat niekiedy pojawia się w moich koszmarach. Stary dwór szamanki, jak nazywają go miejscowi, stoi w parku pełnym starych drzew. Od kutej bramy prowadzi do niego żwirowa droga. Przed wejściem do dworku gości witają dwa wielkie tygrysy syberyjskie z białego marmuru. Potężne drewniane drzwi, rzeźbione w liście i kwiaty, otwierają się ciężko, powoli, ukazując za sobą wysoki, mroczny hol wyłożony płytami z czarnego chińskiego marmuru, pociętego złotymi żyłkami. Po obu stronach okrągłego holu biegną w górę dwa ciągi schodów, stykając się w górze i tworząc coś na kształt balkonu. Z sufitu zwiesza się wielki, kryształowy kandelabr. Gdy nacisnąłem przełącznik światła, kryształki rozbłysły tysiącem iskier, oświetlając przestrzeń.
Wtedy z mroku pod ścianą, naprzeciwko wejścia, wyłonił się naturalnej wielkości marmurowy posąg dziewczyny o azjatyckiej urodzie, w dziwnym wschodnim stroju. Ale odjazd, szepnął Damian, rozglądając się wokół. Stary, to będzie prawdziwy hicior. Niezłe, ocenił reżyser, kiwając głową z aprobatą. Ma atmosferę. No dobra, dzieci, rozkładamy sprzęt i zaczynamy próby. Rozejrzałem się za Anetą. Nie widziałem jej od rana, od kiedy przyjechaliśmy do N. Zatargałem sprzęt oświetleniowy do holu i spytałem Jacka, perkusistę zespołu, czy nie widział Anety. Odparł, że wyskoczyła z auta w centrum miasteczka, żeby, jak stwierdziła, poprawić sobie tipsy. Pół godziny później cały sprzęt stał już rozłożony w holu dworku szamanki. Damian, który robił za kierownika produkcji teledysku, zarządził dwie godziny przerwy. Była godzina szesnasta. Pójdę do motelu i odbiorę klucze do pokojów, powiedziałem Damianowi, i skoczę do starych. Wsiadłem do Clio i pojechałem do centrum N, gdzie zarezerwowaliśmy pokoje w motelu dla całej ekipy. Ja miałem spać u rodziców, w swoim starym pokoju. Wpadłem do motelu i odebrałem klucze, a potem zajrzałem do domu. Uściskałem mamę, która trochę się popłakała z radości, a potem usiadłem przy stole naprzeciwko ojca. Na stół wjechały moje ulubione pierogi z podrobów i surówka z kiszonych buraków. Kiedy odsunąłem pusty talerz, odetchnąłem głęboko. Mama, ty mnie chcesz chyba tu uwiązać, powiedziałem z uśmiechem. Takiego jedzenia to ja tam w świecie nie mam. Bo to nie trzeba szukać w świecie szczęścia, które jest w domu, odparła. Pocałowała mnie w czoło i usiadła przy stole. Ojciec się nie uśmiechał, patrzył na mnie ponuro. Po coś ich tu ściągnął, odezwał się. Do dworu? Mało ci było? Mama położyła dłoń na jego ręce. Waldziu, przestań, powiedziała uspokajająco. To był przypadek, próbowałem wyjaśnić. Szukaliśmy taniego i atmosferycznego miejsca. Ojciec jednak wiedział swoje. To, że ludzie uważają, że pozjadali wszystkie rozumy i odrzucają nauki przodków, to jedno, ale ty wiesz, że legenda jest prawdą. A mimo to byłem pijany, wybuchłem. I to miała być zabawa. Nie drażnij się duchów, wyszeptał ojciec. Wstałem z krzesła. Muszę iść, szykujemy nagranie na jutro. Kiedy wychodziłem za drzwi, ojciec zawołał za mną. Tylko nie pozwól im tam nocować, bo już nigdzie nie znajdziesz sobie miejsca. Godzinę później, na prośbę reżysera teledysku, opowiedziałem historię dworku i niezwykłego posągu szamanki. Był rok tysiąc osiemset siedemdziesiąty. Z wyprawy na daleką i tajemniczą Syberię powrócił Aleksander, syn wielmożnego pana hrabiego z majątku. Powrócił z kobietą, córką wielkiego syberyjskiego szamana. Miała na imię Idara. Była piękna, mądra i podobno obdarzona magiczną mocą. Ludzie od razu w to uwierzyli, bo jak inaczej mogłaby panować nad dwoma wielkimi, białymi tygrysami syberyjskimi, które towarzyszyły jej na każdym kroku.
Aleksander kochał Idarę i obiecał jej małżeństwo. Ale jego ojciec stwierdził, że to niemożliwe, bo przecież gdy był dzieckiem, zaręczono go z córką rosyjskiego generała. Jeśli się z nią nie ożenisz, oni się zemszczą, mówił. Zniszczą nasz ród, a ród jest najważniejszy. Aleksander to rozumiał. Za cichą zgodą ojca wybudował ukochanej piękny dwór i tam spędzał większość wolnego czasu, nawet po ślubie z córką generała. Gdy Idara zaszła w ciążę, Aleksander był nieprzytomny ze szczęścia. Wtedy jego rosyjska żona uznała, że ma dość. Gdy wyjechał z ojcem na kilka dni na polowanie do majątku sąsiada, wysłała do dworku Idary wynajętych sipaczy. Białe tygrysy walczyły dzielnie w obronie swojej pani, ale uległy przeważającym siłom. Idara w ostatnim oddechu rzuciła klątwę na ludzi, którzy zniszczyli jej życie. Najemnicy w ataku pomieszania zmysłów rzucili się na siebie nawzajem. Żaden nie przeżył. Żona Aleksandra, która przyjechała napawać się klęską rywalki, trzy dni później podcięła sobie żyły w kąpieli. Ale to nie był koniec. Dusze Idary i jej tygrysów pozostały w murach dworu. Od tamtej pory ci, którym zdarzyło się tu zanocować, tracili radość życia i wcześniej czy później popełniali samobójstwo. Ekstra historia, powiedział reżyser teledysku, kiedy skończyłem opowiadać. Aż dreszcze przechodzą. To byłby niezły hotel, stwierdził Damian. Na górze jest kilka fajnych pokoi. Dlaczego dwór stoi niewykorzystany? Z powodu klątwy Idary, odparłem. Przewrócił oczami. Ciemnogród, nic dziwnego, że stąd uciekłeś. Zmilczałem. Nie widziałeś Anety? Spytałem, zmieniając temat. Popatrzył na mnie jakoś dziwnie. Nie, odparł, ale mu nie uwierzyłem. Widzicie, kiedy Jacek, perkusista, ostrzegał mnie, bym się do Anety nie przywiązywał, bo nie jest stała w uczuciach, nie chciałem mu wierzyć. Była pierwszą kobietą od lat, z którą chciałbym mieć coś więcej niż przelotny związek. Ale od prawdy nie da się zbyt długo uciekać. Pół godziny później zeszła po schodach z piętra, poprawiając spódnicę. Za nią szedł Jago, nowy gitarzysta zespołu, z miną kota, który napił się śmietanki. Gdy Aneta przechodziła obok mnie, popatrzyła na mnie z wyzwaniem w oczach. I co mi zrobisz? Przyłapałem ją kwadrans później w sali obok holu, gdzie rozłożyłem stoliki z jedzeniem i napojami. Obiecałaś, że pójdziemy na obiad do moich rodziców, powiedziałem. I co byś im powiedział? Spytała. Że jestem twoją dziewczyną? Narzeczoną? W jej głosie usłyszałem ironię. Piotrek, jesteś słodki, masz niezłe ciało, ale umysłowość mało miasteczkową. Przelecisz raz dziewczynę, już chcesz się z nią żenić i chrzcić dzieci. Ale nie ze mną, okej? Fajnie było, ale urok nowości znikł, sorry. Wzięła butelkę z wodą i dołączyła do reszty zespołu siedzącego na podłodze na środku pokoju. Serce ściskało mi się boleśnie, brakowało mi oddechu. I wtedy kątem oka dostrzegłem biały cień, który przesunął się wzdłuż ściany.
Zimny dreszcz przeleciał mi przez plecy. Spojrzałem na zegarek. Cholera, to już dwudziesta druga. Hej, słuchajcie, tu są klucze do pokoi hotelowych. Czas się zbierać, zawołałem głośno. Jago popatrzył na mnie, jego oczy dziwnie lśniły. Znałem ten blask. Naćpał się. Nigdzie nie idę, powiedział. Tam nie będzie można grać, a ja mam ochotę na jam session. Zaśmiał się i udał, że gra na gitarze. To ja mam pomysł. Reżyser chwiejnie podniósł się z ziemi. Zobaczyłem na podłodze stolik i kawałek lustra, na którym bielały ścieżki koki. Cholera, wszyscy się naćpali. Zacznijmy kręcić już dzisiaj, wołał reżyser. Noc, otwarte umysły, szalone pomysły. To może być niezłe. Nie, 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 nie. Tu nie można być po północy, próbowałem ich przekonać. Musimy stąd iść. Dlaczego? Aneta otarła się zmysłowo o Jago. Zrobiło mi się niedobrze. Mówiłem, że tu są złe energie. Tu się nie nocuje. Wszyscy się roześmiali. Chyba w to nie wierzysz, Piotruś, powiedział Damian. To tylko legendy. Chodź, rozluźnij się, wskazał na kokę. Świat okaże się wtedy lepszym miejscem. Rozejrzałem się wokół. Czułem zmieniające się energię. Po plecach nieustannie przechodziły mi dreszcze. Jak wtedy. Osiem lat temu mój przyjaciel Darek postawił mi drinki w barze, bo dowiedział się, że jego żona jest w ciąży. Jego żona, Kasia, w której kochałem się od dziecka, ale nikt o tym nie wiedział. Kiedy zdecydowałem się wreszcie zrobić pierwszy krok, okazało się, że od tygodnia chodzi z Darkiem. Moja wina, że się spóźniłem. Tamtego wieczoru, gdy opijaliśmy jego dziecko, czułem potęgujący się żal. Pijacki, nielogiczny żal. To mogło być moje dziecko. On mi ją zabrał. Nie masz w sobie tyle odwagi, by spędzić noc w dworze, powiedziałem wtedy. Ja nie mam? Obruszył się pijany Darek. O co zakład? O, wiem. Kto pierwszy ucieknie, ten drugiemu będzie stawiał piwo przez rok. Stoi, przyklepałem. Do dworu weszliśmy przez piwniczne okno. Była dwudziesta trzecia. W środku przestało się nam chcieć śmiać. Powietrze było dziwnie naelektryzowane, niemal trzeszczało energią. Czułem dreszcze, włosy stały dęba, serce waliło jak oszalałe. Staliśmy obaj na środku holu, drżący. Wokół krążyły szepty. Nie wytrzymałem napięcia i przekręciłem włącznik żyrandola. Nie zadziałało. Coś otarło się o mój bok, jak futrzana mgła. Sparaliżowało mnie. Spojrzałem przed siebie. Marmurowa Idara patrzyła na mnie ciemnymi oczyma, które wszystko wiedziały. Wrzasnąłem i rzuciłem się do ucieczki. Wybiegłem na zewnątrz dworu i obróciłem się. Niemal umarłem ze strachu, gdy dotarło do mnie, że marmurowych tygrysów przed wejściem nie ma. Darek, wrzeszczałem, uciekaj, zaraz północ, chodź do mnie, tygrysy są w środku. Usłyszałem jego śmiech. Wygrałem, tchórzu, jeszcze pięć minut. Wygrałeś, uciekaj, Darek, błagam, wrzeszczałem. I wtedy ciężkie drzwi same się zatrzasnęły. Wydało mi się, że usłyszałem groźny pomruk tygrysów.
Nie dałem rady. Odwróciłem się i wybiegłem z parku. Darek wyszedł z dworu o świcie. Powiedział, że spał, że nic nie widział. Trzy dni później powiesił się na strychu swojego domu. A ja uciekłem z miasta, gnany poczuciem winy i strachem. Teraz, osiem lat później, też czułem, jak powietrze nabiera mocą. Była dwudziesta druga trzydzieści. Próbowałem przekonać zespół, żeby wyszli stąd, pojechali do motelu. Ale z naćpanymi ludźmi nie ma rozmowy. Wyśmiewali mnie, odpychali, gdy próbowałem ich wyprowadzić. Zaczęli grać, Aneta śpiewała. Reżyser, który był jednocześnie operatorem, włączył kamerę. Za perkusistą widziałem wciąż białe, marmurowe oczy Idary. Nigdy więcej nie chciałem ujrzeć jej mrocznego spojrzenia. Rozejrzałem się za Damianem. Siedział w kącie bocznej sali i drzemał. Wziąłem go na plecy chwytem strażaka i choć się opierał, wyniosłem z dworu. Wsadziłem do busa i kazałem siedzieć. Był wystarczająco naćpany, żeby nie chciało mu się ruszyć. Kiedy się obróciłem, drzwi do dworku były już zamknięte, a przed wejściem nie było tygrysów. Odwiozłem Damiana do motelu. Rano wróciliśmy obaj do dworku. Wszyscy jeszcze spali. Okazało się, że kamera w nocy niczego nie nagrała. Tylko jakieś szumy, kłęby mgły, niezrozumiałe szepty. Muzycy próbowali przez cały dzień zrobić teledysk, ale coraz mniej im się chciało. W końcu uznali, że to bez sensu. Po południu zebraliśmy sprzęt i wyjechaliśmy z miasteczka. Zespół rozpadł się kilka dni później. Po prostu przestało im zależeć. W ciągu następnego pół roku troje już nie żyło, przedawkowało narkotyki. Dwóch innych leczy się z powodu ciężkiej depresji. O pozostałej dwójce nic nie wiem. W sieci krąży opowieść o przeklętym teledysku, który zniszczył tak dobrze zapowiadający się zespół. Damian za każdym razem, kiedy idziemy na drinka, stawia mi piwo i twierdzi, że żyje tylko dzięki mnie. Nie mówię mu, że właściwie żyje tylko dzięki temu, że nigdy mnie nie zawiódł i jako jedyny z tych ludzi zawsze odnosił się do mnie z szacunkiem. Czasem, kiedy zasypiam i jestem na granicy snu i jawy, widzę pod powiekami ciemne oczy błyskające w białej, marmurowej twarzy. Słyszę cichy pomruk tygrysów. Wiem, że to tylko kwestia czasu, zanim i ja spędzę noc w dworku szamanki.